Przecież ty wiesz, czego chcesz. Przecież wiele razy to planowałeś. Tyle wieczorów spędziłeś sam ze sobą, przypominając sobie, jaki byłeś kiedyś i że chciałbyś kiedyś być silniejszy. A dzisiaj? Dzisiaj nie masz nic do powiedzenia. A raczej masz, ale się nie odzywasz. Każdy ci mówi, zrób to, zrób tamto, każdy ci doradza. I tak żyjesz każdego jednego dnia cudzym życiem, zamiast żyć swoim. Ciężko się na to patrzy, kiedy się tak z boku siedzi i porównuje do tych wszystkich ludzi, którzy rzeczywiście uwierzyli w siebie i do czegoś w życiu doszli. Słuchaj, bo sukces to tak naprawdę nie jest, nie wiem, coś szczęśliwego, co się przytrafia dobrym ludziom. Nie, sukces to jest wybór. Jeżeli wybieram drogę, która będzie ciężka, ale która mnie uczy, to jestem skazany na sukces. Natomiast jeżeli wybieram drogę łatwą i zawsze będę szedł tam, gdzie mi każą, będę wybierał tą ścieżkę, którą mi każą, będę zawsze szedł według instrukcji, to co ty chcesz osiągnąć? To wszystko, co ci pokazują, już zostało zdobyte. Twoje życie jest czymś nowym, nieodkrytym. I nie odkryjesz go, chodząc według wskazówek innych ludzi. Dlatego proszę cię, nie rań już moich oczu. Weź się w garść. Zacznij iść własną drogą. Bo stać cię na to.